To o tyle dobry przykład, że zakupu dokonałem tak naprawdę na samym ATH, gdzie dla wielu osób jest to absurdalne i chyba niedopuszczalne w inwestowaniu, szczególnie w Polsce. No a takie myślenie to jest bardzo duży błąd, no bo dobre spółki, a za taką Synektik ja osobiście uważam, no nigdy raczej nie będą tanimi spółkami. Ciągłe czekanie na korektę na tej spółce no skończy się tym, że kupimy ją najprawdopodobniej jeszcze drożej, bo ta korekta najprawdopodobniej nie dojdzie nawet do miejsca, gdzie było poprzednie ATH, no i tak często jest. W spółce w zasadzie widać to po ostatnich informacjach, między innymi no wartość portfela zamówień oczekujących na realizację na dzień 30 września no wyniosła 75, prawie 76 milionów złotych w porównaniu do 36 rok wcześniej. No jest to ponad dwukrotny wzrost, no a całą działalność wspierają środki z kpo, no ale im więcej robotów zostanie sprzedanych, tym jak możecie się domyślać, większe będą przychody powtarzalne Synektika, które stanowią już ponad 50% całości. No i do tego dodajmy jeszcze robotyzację aptek szpitalnych, czyli dodatkową nogę u Synektika. No uważam, że jest to ogromny potencjał, szczególnie że najzwyczajniej w świecie Synektik zaczyna je sprzedawać i też są to kwoty z rzędu na przykład 15 milionów. No jest to naprawdę fajna informacja. Spółka przeze mnie kupiona na ATH, ale no spodziewam się już kolejnego za moment, szczególnie że są wydawane rekomendacje na ponad 300 zł, już chyba kolejna w zasadzie. No i to się będzie tak toczyć, póki spółka daje bardzo dobre rezultaty, to jej kurs w zasadzie powinien rosnąć.